dwudziestego szóstego kwietnia odbędzie się pogrzeb papieża Franciszka. Będzie to również dzień żałoby narodowej w Polsce. Papież Franciszek, który zmarł w wieku osiemdziesięciu ośmiu lat, pozostawił po sobie imponujący dorobek. Beatyfikował tysiąc pięćset czterdzieści jeden osób i ogłosił świętymi dziewięciuset czterdziestu dwóch błogosławionych. W dwa tysiące czternastym roku na placu Świętego Piotra odbyła się wyjątkowa kanonizacja Jana dwudziestego trzeciego i Jana Pawła drugiego w obecności emerytowanego papieża Benedykta szesnastego. Pontyfikat papieża Franciszka jest oceniany jako rewolucyjny.
Pontyfikat papieża Franciszka jest na pewno, czy był pontyfikatem przełomowym. Papież Franciszek pootwierał wiele nowych dróg, gdzie jednak jak patrzymy z perspektywy czasu i historii Kościoła, to jednak skierował naszą uwagę na to, do czego ten Kościół jest powołany. I te pięk-, to piękne zdanie papieża Franciszka, że chciał Kościoła ubogiego dla ludzi ubogich, ono jest zdaniem prowokacyjnym i zostaje w naszym sercu, jest wyzwaniem dla nas wszystkich w Kościele, żeby odkrywać wspólnotę Kościoła. Po co my jesteśmy w Kościele? Po co jest Kościół dzisiaj potrzebny współczesnemu światu? Jest tyle wyzwań, przed którymi stawia nas ten świat, wiele takich właśnie prowokacji, wiele takich rzeczy związanych z tak ogromnym rozwojem technologicznym, z taką prędkością tego życia i jednocześnie z tak pogłębiającą się różnicą pomiędzy bogatym, bogatą północą i ubogim południem.
Jak dodaje ojciec Kordian Szwarc z parafii Chrystusa Króla w Olsztynie, papież Franciszek był otwarty na działanie Ducha Świętego, szukał odpowiedzi w modlitwie, czerpał garściami z duchowości franciszkańskiej.
Przywołał tego biedaczynę z Asyżu, wielkiego świętego z trzynastego wieku, wczytał się w jego pisma, poszukał w duchowości franciszkańskiej odpowiedzi na wyzwania współczesnego świata. I to dokonał w wielu dziedzinach i te drzwi po prostu pootwierał szeroko. I teraz pytanie, co my z tym wszystkim zrobimy. Dość tylko wspomnieć tutaj o synodalności Kościoła, o takim braterstwie, że jesteśmy wspólnie zaproszeni do tego jako ludzie wierzący w Jezusa Chrystusa, żeby usiąść razem i zastanowić się, jak mamy żyć, żeby być światłem dla tego świata, żeby być solą dla tego świata. To jest jedna rzecz. Druga to jest całe nauczanie dotyczące ekologii integralnej.
Papież Franciszek przejdzie do historii jako papież, który traktował inne wyznania i religie jako równoprawne drogi do zbawienia, który był wrażliwy na sprawy społeczne i zmiany klimatyczne.
Ekologia integralna w ujęciu papieża Franciszka to jest ekologia, która dotyka rozwoju całego człowieka, czyli nie tylko zawężone, jak sobie poradzić z produkowanymi przez nas śmieciami, ale jak żyć, żeby mniej produkować. I to jest w opozycji do świata, który dąży do tego, żeby było coraz więcej, coraz więcej i żebyśmy mieli coraz więcej. A papież Franciszek mówi w ekologii integralnej tak.
Halo, zastanówmy się, w którym momencie my dzisiaj jesteśmy. Jaka jest twoja relacja do Stwórcy, który dał nam ten cały świat? Jak uwierzyłeś Jego miłości? I to jest w ogóle cała praca człowieka nad samym sobą. Jaka jest twoja relacja do samego siebie? Czy ty siebie kochasz? Co są zapytania w Kościele dzisiaj zadawane do osoby, która przychodzi do Kościoła? Czy ty siebie kochasz? My mamy mocno postawiony akcent na to, żeby pomagać bliźniemu, żeby angażować się w działalność charytatywną. Zapominając, że drugie przykazanie miłości to jest kochaj bliźniego jak? Jak siebie samego. I papież Franciszek tutaj wraca do tego, mówi pokochaj siebie. Pokochaj grzesznika, każdego, czyli siebie również.
Mieszkańców stolicy regionu zapytaliśmy, jak oceniają działania i decyzje papieża Franciszka, a także cały jego pontyfikat.
Uważam za bardzo dobry pontyfikat. Był takim człowiekiem blisko ludzi. Z tego, co inni mówią, bliżej będący we Włoszech, był bardzo taki przyjazny wszystkim. Także myślę, że, że okej.
Wydaje mi się, że to naprawdę wspaniały papież, który odszedł. Szkoda, dwanaście lat to dużo na pewno pontyfikatu, ale mogłoby być jeszcze, jeszcze więcej. Wspaniały, myślący po prostu o człowieku, o ludziach różnych, nie tylko tych najwyższych i bogatych, ale także o tych, którzy potrzebują naszego wsparcia.
Pomagał biednym, bardzo nam się odpowiada, tego uważam, że dobrze robił. Dobrym papieżem był.
Aby, aby wszyscy tacy byli.
Dobre było działanie jego. Popieram jego zdanie.
W oczach stoją łzy, jak się o tym wspomina. Bo nareszcie ktoś ludzki. W dzisiejszych czasach, że wszyscy tacy są, powiedzmy, zimni, tacy bezuczuciowi, tylko pieniądze się liczą i dalej, więcej i wyżej. Dlatego, tak jak mówię, to jest moje zdanie o tym papieżu. I szkoda, że jego nie ma. Mamy nadzieję, że ktoś taki znowu będzie wybrany.
Zrobił trochę dobrego dla Kościoła, dla
Zrobił trochę dobrego, może trochę tam czasami się no, albo nie, nie odzywał.
Co pani myślała o papieżu Franciszku?
Na początku nie był, nie mogłam się oswoić z jego stylem, osobowością, ale potem się przyzwyczaiłam, tylko trudno mi się go czyta. Niełatwo mi się rozumie, czy pisane jego słowa.
A jaki powinien być przyszły papież?
Dobry. <laughs> Dobry jak ten dotychczasowy, jak nasz Jan Paweł. Mieszanka.
Nowy papież zostanie wybrany podczas konklawe, które rozpocznie się między szóstego a jedenastego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Zgodnie z tradycją musi się ono odbyć najwcześniej piętnaście i najpóźniej dwadzieścia dni po śmierci papieża. A jaki według duchownych powinien być nowy papież?
Oczekiwania wobec nowego papieża jest to, żeby kochał Pana Boga, kochał samego siebie, kochał drugiego człowieka w tym pięknym świecie stworzonym.
Przypomnijmy, na papieża Franciszek został wybrany trzynastego marca dwa tysiące trzynastego roku. Jego pontyfikat trwał więc dokładnie cztery tysiące czterysta dwadzieścia jeden dni, to dwanaście lat, jeden miesiąc i osiem dni. W jego inauguracji wzięło udział dwieście tysięcy osób, a liczba przybyłych z tej okazji zagranicznych delegacji wynosiła sto trzydzieści.